Szczęść Boże, czwartek czwartego tygodnia Adwentu. Słowo, które dzisiaj daje nam Pan, brzmi tak. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. To początek Magnificat Maryi. Wczoraj słyszeliśmy o tym spotkaniu Maryi z Elżbietą. Słyszeliśmy słowa Elżbiety do Maryi. Teraz Maryja uwielbia Pana Boga właśnie tymi słowami, które też Kościół, którym Kościół się modli codziennie, każdego wieczoru te słowo odmawia razem z Maryją. Chce wielbić Pana Boga. Tego potrzebujemy. Uwielbienia Pana Boga. Właśnie zwłaszcza wtedy, kiedy trudno, zwłaszcza wtedy, nie tylko wtedy, jak jest super, że wielbić Pana Boga wtedy, kiedy łatwo. Maryja wtedy, kiedy przybywa do Elżbiety, owszem, widzi, że spełnia się obietnica Pana Boga, że rzeczywiście prawdą jest to, co usłyszała od Archanioła Gabriela, że jej krewna jest już w szóstym miesiącu ciąży. To wszystko się potwierdza, ale to dopiero początek drogi. Kiedy Maryja rodzi swojego syna w Betlejem i musi położyć go w żłobie, nie ma kołyski, dlatego że nie było dla nich miejsca w gospodzie. Kiedy potem muszą uciekać wraz z Józefem, maleńkim Jezusem, do Egiptu, bo Herod szukał Jezusa, żeby go zgładzić. Kiedy potem słyszy to proroctwo Symeona, że twoje duszę przeniknie miecz boleści właśnie z jego powodu, widzimy, że to początek, dopiero początek tej drogi Maryi, ale na każdym etapie jej życia właśnie to Magnificat na pewno było obecne, bo wejrzał Bóg na uniżenie swojej służebnicy, bo On się pysznym sprzeciwia, ale pokornym daje łaskę. Potrzebujemy tego uwielbienia nie tylko kiedy jest super, ale zwłaszcza wtedy, kiedy nam trudno. To wtedy, zwłaszcza kiedy najtrudniej te słowa przechodzą przez usta. Wielbi dusza moja Pana. Wielbi dusza moja i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawicielu. Zwłaszcza wtedy, kiedy trudno. Nie wiem, w jakiej sytuacji teraz jesteś. Może dzisiaj jest taki ten czas, że cię wszystko denerwuje, bo święta blisko, a ty może ze wszystkim nie wyrabiasz. To może takie najmniejsze zmartwień. Może masz na głowie dużo poważniejsze. Powtarzaj wraz z Maryją. Wielbi dusza moja Pana. Raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawicielu. Zwłaszcza wtedy, kiedy trudno. Wtedy, kiedy radośnie też, owszem, jak najbardziej. Ale zwłaszcza wtedy, kiedy trudno, pamiętaj, niech twoje serce uwielbia Pana Boga. Zwłaszcza wtedy, kiedy wydaje się, że po ludzku wszystko jest na nie. Panu Bogu wszystko będzie zawsze na tak. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.